Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii Minecraft na modach z motywem R P G. Także sobie tu pozbieramy startową skrzyneczkę. Oczywiście jej nie można wziąć ani nic. Yy. No i co? No i tak sobie tutaj pogramy, pozwiedzamy. Yy. Nie wiem, co to robi. Okej, ale byśmy gdzieś się przeszli, tylko nie wiem, w którą stronę, ale chyba w drugą pójdziemy tam. Yy, tutaj, dobra. No i co? No poszukać trzeba jakiegoś miejsca, nie? Jakiś dobry spot czy coś. Żeby się fajnie osiedlić. Yy, I coś fajnego, ciekawego znaleźć. Yy, nagrywam to drugi raz, bo pierwszy odcinek ja nagrałem i były za głośne dźwięki z gry. Yy, mam nadzieję, że teraz to się troszeczkę inaczej nagra, bo to trochę przyciszyłem. Więc mam nadzieję, że będzie git. Yy, tu podstawowe dostaliśmy tarczę, jakiś tam itemek, mieczyk z, kamienny. Więc nie jest źle. Tu mam jakieś drzewka dziwne. O! A też by się na drzewka w sumie przydały, nie? Nie mamy żadnej. Mamy siekiereczkę, dobra. Dobra, to sobie to zetniemy i będzie git. Troszkę tego nazbieramy, żeby coś jednak było. Yy, czekajcie, może my zrobimy yy, troszeczkę to jednak przyciszę. Bo ja to na słuchawkach w sumie głośno słyszę, ale nie wiem, jak będziecie słyszeć to wy. Także zobaczę dopiero w nagraniu, czy to będzie dobrze ustawione. Yy, I co, no. Jakoś to będzie, nie? Jakoś to sobie poprowadzimy. Są tutaj różnego typu yy, misje, questy i tak dalej. Yy, więc sobie będziemy tutaj yy, ogarniać to, nie? No bo w sumie nie grałem w to nigdy. Więc sobie rozplanujemy, jak się to ogarnia i tak dalej. Dobra, starczy nam na razie tego drewienka. Yy, I będziemy sobie tutaj grać R P G. Yy, pytanie, czy to jest jakaś wysepka, czy to jest coś więcej tutaj. Mm, <laughs> to jest chyba wysepka tylko taka, ale fajna dosyć. Fajnie wygląda. Yy, dobra, czekajcie. Tam jest kolejna, czyli to byśmy musieli tam przejść. Okej. To sobie to przejdziemy na szybko. Troszkę żarełka mieliśmy tutaj na start. Dobra. W ogóle mi... A, mam skina swojego. Myślałem, że mi skina w ogóle nie wgrało. Okej. Mm.
Eee, mamy, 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 dobra. Yy, I to sobie tak będziemy zdobywać, przechodzić i tak dalej, wiecie o co chodzi, nie? Yy, o. Fajnie jest zrobiony ten ekwipunek w ogóle i to to, nie? Całkiem fajna ekspedycja może z tego wyjść. Tylko musimy to ogarnąć tutaj, o co dokładnie tu chodzi, no bo naprawdę tu jest sporo modyfikacji i trzeba to ogarnąć co i jak, bo ja to totalnie nie wiem. Więc sobie będziemy z odcinka na odcinka, myślę, coraz więcej dowiadywać, bo tu mam ogólnie questbooka, yy, nagrody i tak dalej. Dwa expa, żeśmy dostali tutaj coś tam, ten, chaptersy, nie? How to chapters na przykład. Click me. Dobra. Multiplayer, multiplayer, how to craft a chest. No to skrzynki po prostu się craftuje. To są takie questy typowe, widzę tutaj. Ale są też takie poboczne. O, tu mam jakieś namioty. Są też takie poboczne, które są troszkę cięższe. Ale no to, to, to trzeba wszystko umieć, wiecie, zrobić. Więc będziemy sobie nad tym pracować. Hmm, czekajcie, tylko muszę coś zrobić. Mhm. Dobra, czekajcie, bo to straciłem z pola widzenia. Yy, tutaj. Dobra, coś tu mamy, łóżeczko, to to w sumie możemy sobie wziąć. Yy, wełnę potrzebujemy, chyba nie, żelazna siekiera. To się nam może przydać, żelazna. Jedzonko sobie weźmiemy. Dobra. Zaklęta butelka, to chyba jest z expem, nie? Z tego co mi się wydaje. Tak, to jest z expem. Yy, weźmiemy to. So, przepraszam sobie to do bicia. Mhm. Sample Leak Blade to jest już coś lepszego. Diamentowy kilofek, nice. Mm. Piecyk, piecyk, a mamy kilof? Mamy, dobra. To tak zrobimy. To sobie weźmiemy też. Mm, dobra, coś się na naszej mapce tutaj zmieniło? Aha, to jest już taka większa. Czyli idziemy cały czas przed siebie tam. Tego miejsc, tego miejsc, miejsca fajnego poszukać musimy. Chociaż tu też to źle nie wygląda, ale taka dosyć duża wyspa to tak.
Ale on dźwięki wydaje, nie wiem, czy to będziecie słyszeć, jak nie, to to później zedytuję, żeby to było lepiej słyszalne. Ale całkiem kozackie. Zresztą zaraz zrobię krótkie cięcie, to zobaczymy, jak to będzie słychać. To wtedy to najwyżej podgłośnię jeszcze wam. Ale myślę, że będzie git. Dobra, tu coś mamy. A to jest... Aha, to jest na górze, to tam się nie wepchniemy na razie. Hmm. Tutaj myślałem, że to tak wieje, a to tylko po prostu tak jest. E, dobra, co tutaj jest? Nie ma nic. Tam jest jakiś kanion. Może tutaj coś znajdziemy. To jest fajnie, taki nawet w miarę płaski teren, jakbyście popatrzyli tak dokładnie, nie? Tu by szło coś zrobić sobie. Tylko później chodzić na te wszystkie ekspedycje, żeby czegoś poszukać nowego, to już nie takie za fajne. Yy, ale nie no, fajne tutaj nawet. Tu by coś szło zrobić w sumie. Tak na mój myśl, tok myślenia. Całkiem spoko może być. Bo tam już mamy, widzę, bambusowy. Tutaj coś jest. Tu coś jest. Nie no, w sumie tu możemy coś pokminić, bo to jest dosyć takie, wiecie, a wykonalne. Dostęp mamy tutaj do paru tych rzeczy. To chyba było nieaktywne gniazdo pszczół. Aha, tu jest znowu cave'ik jakiś. Albo na tej wysepce. Eee, Boże, idziemy jeszcze tu w prawo, bo tam żeśmy nie byli. Dobra, to możemy iść tam jeszcze, zobaczymy, co tam ciekawego się dla nas kryje. A jak nie, no to po prostu się czegoś innego poszuka. Co to? Więzienny kamień. Aha, to jest chyba ten teleport do... Tak. Kwatery więźniów. Fajne, fajne. Yy, damy tu, czekajcie, jak tu się dawało? B. T, nie, T. Yy, ustaw mapy, nakładki, waypointy, dobra, dodaj. Yy, więzienie. Sobie dodamy, cyk. Ale idziemy jeszcze tu, to obejdziemy.
O, tu takie fajne małe. No tych bambusów to nie zbieram na razie nawet, bo nie ma takiej potrzeby. No i noc się zbliża. Mam jakieś tropikalne... O kurde, hipopotamy. Hippo. Tam coś jest. O! Ej, co jest? Chyba tam podejdziemy pierw. Widzę, że tam coś jest ciekawego. Jakaś chata. A tu też chyba coś jest. Czy mi się wydaje? Też jest domek jakiś. Ale to może być od wiedźmi w sumie. Całkiem możliwe, no. Och, dobra. Pytanie, czy tutaj jest gdzieś łóżko? Tak, to się przekimamy, ale tego... A tak to idzie zamknąć. Dobra. To się tak przekimamy. <clears throat> Co my tu mamy? Słabość, mikstura krzywdy. Dobra, na razie tego nie bierzemy. Yy, sobie jeszcze tutaj też tego nie... Też tego na razie nie bierzemy. Yy, noktowizja, to by było w porządku opcja. Szybkość też. Tu też mamy fajną szybkość. To to zostawimy, dobra. Czy nam by się to przydało? Yy, myślę, że na razie nie, aczkolwiek można to wziąć. I pójdziemy zobaczyć tam dalej, co jest w sumie. Powinno być coś lepszego, bo w ogóle jakieś te grzyby wielkie, albo to też będzie od wiedźmy. W sumie to tak wygląda, na taki bagienny y, trybik. Więc y, tak może być. Ale tu jest fajne miejsce też ten, do osadzenia się. Ale to jest wiedźma, tak, tak, tak. What the fuck? Padł? Zabiłem go, nie? Ta. Dobra. Y tu mamy Diamond Halberd. Też sobie go weźmiemy chyba. Dobra.
I są na górze. A tu też coś mamy. T N T to tak nie bardzo. Iron Claymore. Tego też nie. A jedyny minus to jest to, że tego nie idzie zniszczyć, nie? No właśnie. Tak byśmy się tu mogli osiedlić. Kurde. Mam trochę takie lęki mam, że tu zaraz się wyłożymy, że tak powiem. Ale jakoś trzeba tam iść do góry, nie? O! Nie wiem, czy mi się wydaje, czy tutaj jest ekwipunek. Także zaraz zobaczymy sobie. Tylko coś tutaj kliknę. Dobra, czekajcie. Czy ja to mogę jakoś... Dobra, mamy to, no. Nie, to chcę wyrzucić. Żelazne buty, nice. Dobra. Yy, odłamek ametystu. To by się nam na pewno coś przyda kiedyś. Co to jest? Artysta jakiś. Dobra. Nie wiem, co to w ogóle z nich leci. Kościany skażenie.
Level up. Więc nie jest źle. Coś się nam udało. Dobrze, że mieliśmy ten ekwipunek, bo by to się na pewno nie udało. Tu są jakieś świeczki. Tu coś jest jeszcze. O! O, dobra. Dobra, tego nie potrzebujemy. Tego też nie. Runic tablet. Dobra, to bierzemy na pewno, bo to trzeba się dowiedzieć, co to jest. Tutaj nie ma nic. Tutaj nie ma nic, dobra. Zwijamy stąd. Tu były jeszcze i inne drzwi chyba, nie? Aha. Boże. Dobra. Nie no, spoko zrobione, ale z tego nic my tutaj nie wynikniemy. Tu jest spoko też miejscówka w sumie. Musimy się gdzieś oświetlić, bo już nie ma miejsca, gdzie tego nosić. Mm, jedyny plus to jest taki, że mamy te waypointy i to nas tylko ratuje. A tak to nie jesteśmy w stanie zbytnio nic zrobić. Tam coś jest, bo tam coś się świeci, ale nic nie widać. My byliśmy tutaj, nie? Przez te mokradła, jakbyśmy szli tam, czekajcie, tam. Ciekawe, gdzie tam dojdziemy. Może tam coś będzie ciekawego. Może akurat się uda coś dobrego wykminić. Stąd żeśmy przyszedli przed chwilą. Dobra, let's go. O, czekajcie, muszę sobie podłączyć telefon. Dobra. Yy, aha, ja myślałem, że ja coś wyrzuciłem, okej. Ale tu są wielkie drzewa. What the hell? Nie szliśmy tędy przed... Nie no, na pewno nas tu nie było. Co to mamy? Duże drzeweczka są fajne. I płaski teren, tylko że tej wody jest tu dużo trochę. Nie, to jest te bagienne, nie? A te drzewa są kozak. Tam jest kolejna chata. Pytanie, czy to ta sama? Chyba tak. Yy, tak, to jest to samo. Yy, tam jest coś niebieskiego. Yy, tylko zaraz jak pójdziemy tutaj, to się zmieścimy w ten yy, las tam i to się potracić możemy całkiem. Ło! Pogięło cię?
Widzieliście to? Jak się rzucił za nami, ty. Co za gościu. Dobra, tej tak się nie pokażę. Dobrze, że ten mieczyk mamy, bo to jest dobre. Może to będzie jakiś drogowskaz, to w sumie nas gdzieś zaprowadzi lepiej. A, to nie, to jest jakiś portal. A tu mamy kolejną zaś jakąś zajawkę. Pytanie, co to tu dokładnie jest. Jakaś skrzynka jest, złoto jest na górze. Yy, ognista kula. Złote nogawice. Golden Double Axe. To nam niepotrzebne chyba. Krzesiwo. Czy nam krzesiwo jest potrzebne? No nie wiem. Złote jabłko się weźmie, bo to zawsze coś. Zegar też chyba nie. Krokodyle, oj. To jest to samo znowu. I tutaj co? Tutaj nic. Przejdziemy tam może, tam będzie coś jeszcze w miarę git. A jak nie, to możecie, jak macie jakiś pomysł, to możecie posłać albo napisać w komentarzach, gdzie byśmy się mogli osiedlić, ewentualnie gdzie czegoś szukać. Tam widzę znowu są jakieś domki, ale to już chyba będzie bardziej wioska. Chociaż nie byłbym tego taki pewny, nie? Ale są szkielety podwodne? Tak, z kuszą. Dobrze widzimy, tak. A, tu mamy kolejnych więźniów. A tu jest co? Tu jest zwykła wioska. O ile się nie mylę. Albo opuszczona wioska. Bo nie widać nigdzie. Nie widać nigdzie tutaj w ogóle ludzi, nie? A są tutaj. Nowicjusz. Arkany, dobra. Bary. Mm. Wszyscy uciekają. <laughs> Dobra, git, no. Wiecie co, myślę, że tu możemy na razie... What the fuck? Pogięło go? Czemu on mnie uderzył?
Chyba przez ten miecz. Ja się tylko w niego włoiłem, nic więcej nie zrobiłem. E, czekajcie, dobra. E, nie, ja chciałem ten poziom jakoś... E, aha, tu mamy, tak? Czy nie? A od czego my w ogóle mamy zacząć tutaj? Bo ja nie wiem. Umiejętności pozosiada, pozostałe punkty zero na trzydzieści dwa, aha. Dobra, ja ogólnie tak musimy sobie tutaj, wiecie, wszystko po sprawdzać, że tak powiem. Yy, bo jest tutaj troszeczkę tego, nie? Yy, przygody, mutanty, to mamy całe te questy i tak dalej. Yy, shadery, dobra, tutaj ten, tutaj ten, tu ten, tu ten. Tylko tu jakoś trzeba dodawać ten, poziomy, nie? Czy się nie dodaje, kurde? Chyba nie. Dobra. Yy, także dzięki za oglądanie, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!